Mogłoby się w pierwszej chwili wydawać, że jesteśmy wezwani do aktów pobożności, tak ważnych aktów pobożności, jakimi są jałmużna, post i modlitwa. To właściwie w pobożności Izraela, ale też w pobożności potem chrześcijańskiej to są najważniejsze akty pobożności, najważniejsze dzieła człowieka sprawiedliwego. Modlitwa, post, jałmużna. Ale kiedy uważniej wsłuchujemy się to słowo, to odkrywamy, że ono nas wzywa do czegoś o wiele jeszcze bardziej poważniejszego, o wiele głębszego, o wiele bardziej zasadniczego. Mianowicie Pan nam daje ten Wielki Post po to, byśmy odbudowali w swoim życiu najważniejszą relację. A ta najważniejsza relacja, najistotniejsza w naszym życiu, to jest relacja z Ojcem. Relacja z Bogiem, który został nam objawiony przez Jezusa Chrystusa jako nasz Ojciec. I jesteśmy zaproszeni, żeby wejść na nowo w tę relację, jak mówi Jezus w tej Ewangelii, w ukryciu. To znaczy, żeby ona się działa gdzieś wewnątrz, bardzo głęboko, bardzo intymnie, żeby była w naszym życiu jakimś doświadczeniem absolutnie wyjątkowym, właśnie takim, które nas konstytuuje, tworzy w sposób zasadniczy. Relacja z Ojcem w ukryciu, można by powiedzieć, że w ukryciu to znaczy także w sercu. Może chodzi o taką relację, która dla patrzących z zewnątrz nie jest dostępna, Taką relację miał Jezus z Ojcem, wiemy, mając już lat dwanaście. Kiedy mówił o tym do Maryi i do Józefa, to oni nie rozumieli, o czym mówi. To znaczy, on już, przeżywając swoje człowieczeństwo w dwunastym roku życia, był z Ojcem w takiej relacji, że ona była nie do przeniknięcia dla matki, nie była do przeniknięcia dla świętego Józefa. I owszem, miał w sobie to najgłębsze przekonanie, czemuście mnie szukali, nie wiedzieliście, że ja muszę być, muszę być w tym, co należy do mojego Ojca. Bo to jest to, co, co nas w życiu ustanawia, to jest to, co nas w życiu konstytuuje. Relacja do Boga, który jest naszym Ojcem.